Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i tym razem chwilę u nas niewidziane Ekspres Losy.
No, <laughs> chwilę nie było.
Kupiliśmy sobie pakiecik, czyli wkład to trzydzieści jeden złotych. A, a wybierać sobie będziemy tak losowo.
Komplet. Tak losowo wybieramy.
Tak, tak.
To wybierz pierwszy.
No dobra, to ja wezmę może ten. Nie wiem, co tu trafiłem.
O, to to fajne.
Trafiłem gorącą kasę, dobrze. Może być.
Może będzie ta gorąca kasa? Na Dzień Chłopaka, a właśnie, wszystkim chłopakom, wszystkim yy, naszym oglądającym chłopakom, nie, nie oglądających, sobie życzymy, ja życzę wam wszystkiego dobrego w dniu waszego święta, kochani.
Tak.
<laughs>
A tymczasem szukamy. Najpierw szukamy piątki. Czy piątkę znajdziemy? No nie ma piątki. trzydzieści trzy. Oj, nie widzę. trzydzieści siedem. Jest, dobra. Niebieska papryczka. Ciekawie, ciekawie. Trójeczka. Czy trójeczka będzie? Brak. czterdzieści. Nie widać. trzydzieści jeden. Nie ma. dwadzieścia siedem. Nie widzę. trzydzieści osiem. Chyba również nie ma.
No, obok.
osiemnaście. Szukam, szukam i się nie doszukam. trzydzieści dwa. No też nie ma. No cóż, tu pusto.
To znaczy, że pustak. Tylko jedna papryczka. Teraz ja, tak?
Tak, to tam sobie wylosujesz.
Nie wiem, co ja tu wzięłam. Co to jest?
A, ty trafiłaś Wegasik.
A, Wegaś.
Odwrotnie.
No dobra, to szukamy. Trzy takie same. Tu nie mamy. Nie ma.
Trochę blado widać, ale
Może ten drugi spróbujemy? Tu też nie ma. Nie ma. Tutaj nie ma również. Trzech też nie mamy. Nie mamy. Tu, tu, tu nie ma. Nie ma. Po dwa to nie ma. Tu też nie mamy. Tu są tylko dwie cytrynki czy pomarańczki. Nie ma. Tu również nie ma. Tu też i tu też. Czyli też puste.
Vegas pusty. No trudno. To ja wylosuję sobie, co mam. A, trafiłem szybką piłkę.
Piłkę.
No dobra, zobaczymy. To co, szukamy boiska. Boisko jest jedno, jest drugie. Gol. Jest jeden gol i drugi gol.
I pucharek. Tu mamy pucharek.
Jeden.
O, jest pucharek.
Drugi.
No dobra, czyli tu mamy dwa złociszki.
No to mamy ile? Wow, jest, jest.
Mhm.
Dobra, a co ja takie długie mam teraz?
Pusto nie jest na szczęście.
O, słówka.
A ty chyba trafiłaś słówka.
No dobra, patrzymy. Nil. N, I. Nie ma L. Czyli gdzie jest jeszcze L? Jeszcze tutaj mamy L. Dobra. Jar. Nie ma J. Tu J. Dobra. Ryki. R. Nie ma Y. O nie.
Nieładnie, nieładnie.
Gdzieś jeszcze? Nie. Dobra. Prom. <laughs> Nie ma P.
Brakuje P.
O ja. No to tu będzie makabra. Chyba. Radar. R, A, D, R. Radar jest pierwszy. Oczko. O, czy
Coś K nie widać za bardzo.
K nie ma. Oj, tu, tu nie ma K. A to już było, dobra. Teraz szukamy Austin. Austin. Czekaj. A. Czekaj, ci przesunę, bo kurczę, chyba nie przesunęłam, przepraszam.
E, właśnie w drugą stronę. Literki, żeby były.
Aha, ale ja, jaka z tego?
No, o, tak.
Ja nie lubię, to jest takie długie.
Mhm.
Sto, dlatego A, U, S, T, I, I, jest.
No jest.
Tak, jest. To jest drugie. Burund. O Jezus. B nie ma.
Burundi.
Nie ma Burundi. Nie ma B.
Nie ma B.
I ostatnie miednica.
No i dobra.
Pokazałam, dobra. My. I nie ma. Nie, jest. My, I, E, D, N, I, C, A. Jest! To kochanie, mam trzy wyrazy, a trzy to jest tylko zworocik, czyli jest pięć złotych.
Piąta.
Czyli to mamy wygrane.
No dobra, no coś już jest.
Dobra, raczej wygrany kładziesz?
No na razie na bok.
Myślę do siebie.
O, ja trafiłem tym razem krzyżóweczkę.
No, fajnie. Szkoda, że nie ja.
Dobrze, szukamy, szukamy literki B.
<laughs> Też lubię ją.
Tu mamy B. I więcej nie widzę. Kolejny jest U. Tu mamy U. Tu mamy U. Tu mamy U.
I tutaj jeszcze U. No sporo ich było, ale chyba to wszystkie.
Mhm.
Teraz kolejna Z.
Skreślaj sobie je.
Mówisz?
Najlepiej. Ja tak też robiłam zawsze.
No dobra, szukamy Z wobec tego. Tu mamy jedno Z, tutaj jest drugie. Czy jeszcze jakiś Z tu się gdzieś kręci? Chyba nie. Dobra. Teraz A. No A pewnie będzie ciut więcej. Szukamy literki A.
No.
Tu jeszcze i tu jeszcze. No to chyba wszystkie. Dobra. V to chyba tak nie za bardzo jest sens szukać, bo nie widziałem.
<laughs> Nie, nie ma.
Teraz kolejna literkę H. H, no też nie ma. Teraz M. Czy gdzieś tu M? Tak, jest tutaj w rumie, ale chyba tylko jedno.
Ale jakie szukałeś?
M.
Aha.
Teraz czas na N.
No, N jest więcej.
N są też. Tu mamy N, tu mamy N, tu mamy N i jeszcze tutaj, i jeszcze jedno.
No.
Yy, raczej więcej nie widzę. Dobra, teraz kolejna literka I. Tu mamy jedno, drugie, trzecie, czwarte i jeszcze tutaj na dole w kulinariach. Dobra. Teraz literka W. Tu mamy jedno W i chyba tylko jedno.
Mhm.
Kolejna literka P. Tutaj mamy P i to tyle. Teraz E. Jest E. Tu mamy E. Tylko tyle? No to wygląda. No dobra, no nie ma więcej.
Mm. No faktycznie.
Teraz literka O. Tu mamy O. Tu kolejne. Noe, pierwszy wyraz. Tu mamy O. Tu mamy O.
I podajcie D. Masz to T?
Dobra.
Nie.
Teraz literka C. Nie ma jej.
<laughs>
Teraz T. Chyba też nie widziałem.
Nie.
No to G może. O dobra, Iga jest drugi wyraz, drugi wyraz.
No.
I to tylko tyle. Teraz literka K. Tu mamy K. Tu jest K. Tu jest K i tutaj jest K. Dobra. K.
To jest L.
I ostatniej mamy L. Tutaj jest L. Tutaj jest L. I co?
Mm.
To wszystko chyba.
Aha, ja myślałam, że będzie, a to R nie było.
No R nie było niestety.
R i D nie było.
No dobra, czyli tu wygląda, że krzyżówka również pusta. Zostały jeszcze dwa losiki. Wybierz sobie któryś.
No, taki ten szybciutki, czyli to jest szybka kasa. I patrzymy. Tu mamy. Wisienki nie mamy, tu mamy. To chyba widzę, że nic nie będzie. Worka nie ma. I tu mamy. Tak. I tak, i tak to szybko poszło.
No to chyba wszystko.
<laughs> A ty jeszcze masz pewnie świnkę?
I, osta- tak, i ostatni losik na dzisiaj. Szukamy siódemeczki. Siódemeczki nie ma. dwadzieścia sześć również się tu nie pojawiło. dwadzieścia pięć też nie ma. I szósteczki brak. Świnka pusta.
To wszystko?
To wszystko.
Poszło szybko.
Poszło szybko. Z kompletu, z kompletu losików wpadła szybka piłka, dając zwrocik
Mało dało, ale dało. A ja mam pięć złotych, mam trzy słówka, radar, mam miednica i, i Austin, tak.
w słówkach i Austin.
Także mamy siedem złotych na trzydzieści jeden.
Ważne, że coś do mnożenia.
Ale dobrze, że coś jest na pomnożenie, tak jest. Dawno ich nie mieliśmy, także chcieliśmy wypróbować. No, ale jednak słabo wypadają, nie? One są fajne, ale jednak te zdrapki są moim zdaniem lepsze.
No,
Na pewno jeszcze wrócimy do nich, bo wiadomo, nie? Tak już tak się udało.
przynajmniej raz na jakiś czas.
Tak, będziemy na pewno je nagrywać. Także co, kochani, zapraszamy na nasze kolejne odcineczki.
Zobaczymy się już wkrótce.
A wy, chłopaki, bawcie się dziś dobrze, szalejcie do rana. <laughs>
Pozdrawiamy Was serdecznie.
Pozdrawiamy, buziaczki, pa pa.
Pa, pa.